Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus. Spadaj, ciotka, nie będę ci gotował. I zapraszam na kolejny odcinek z GTA 5. No, słuchajcie, po porażce kolejnej z poprzedniego odcinka, chodzi o nagrywanie oczywiście, o nic innego, przecież jak ja gram, to nie ma żadnych porażek, absolutnie. Zdecydowałem się, że GTA 5 będę nagrywał OBS-em. I zobaczymy, dzisiaj calutki odcinek nagrywany OBS-em, zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście już musiałem przytrzeć moją furę, jak zwykle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to będzie chodzić przede wszystkim i tak dalej. Dobra, możemy jechać co prawda do Michaela i tak też zrobimy. Zastanawiałem się, czy by nie jechać do jakiegoś nieznajomego i dziwaka, ale nie, pociśnijmy z fabułą te pierwsze kilka odcinków. Potem jak poznamy już wszystkie postaci, którymi możemy sterować, będziemy mieć wszystkie już tam aktywności poboczne, w sensie, no, te znaki zapytania odblokowane, to wtedy sobie możemy zacząć je wykonywać po prostu. A tymczasem, no, przecież w GTA 5 gra się trzema postaciami, a my mamy tylko dwie, no to o co chodzi? No to zaraz się dowiemy, <laughs> o co chodzi. No chociaż, no kto nie wie, Jezus Maria, ta gra ma 8 lat. Kto nie wie, o co chodzi? Kto nie zna trzeciej postaci z GTA, no. No ale dobra, utrzymujmy taką atmosferę, że nikt nie wie, co tu się w tym GTA za chwilę wydarzy. I że to będzie dla nas wszystkich. Kurde, to na bank te samochody wyjeżdżające z lewej, z prawej strony to są oskryptowane. Ja nie wierzę, że nie, to za często mi się zdarza. No dobra, tu akurat te dwa auta z prawej strony, no to był taki traffic flow normalny, ale to, no ta ciężarówka, no to jest oskryptowana, ona jest oskryptowana jak nic. No nie wierzę, że tak, że jest inaczej. Nie oszukacie mnie, Rockstar, nie ma takiej opcji. Dobra, z Michaelem jesteśmy ziomeczki, więc możemy sobie już tutaj wjechać. Proszę bardzo, tu gdzieś, o, cyk, pięknie. Dobra, nie wiem, bo my tu na drinka przyjechaliśmy, nie wiem, może ja garnitur powinienem założyć albo coś. Chociaż Franklin chyba nie ma garnituru domyślnie, musiałbym kupić, a mnie nie stać, bo jeszcze nie dostałem przelewu za diamenty. Dzień dobry. Co tu jest grane? Pijemy? O, spóźniłem się, cholera.
Oh, hey, there you are.
What's cracking?
No, misja nazywa się Pan Phillips.
So, we all good?
Hell yeah, we all good.
I nie chodzi o kapitana Phillipsa.
Did. Yeah, you fucking A right we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems.
Chociaż pan Phillips na pewno jest kapitanem jakiejś pierdolniętej łajby zwanej swoją własną świadomością.
Clears the dock. Get us 50 cents on the dollar. Now, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers.
So that's that, right?
No ile my tam zwinęliśmy?
I hope so.
Prawie 7 milionów, a Martin Madrazo chce 2,5, więc no.
The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file. What is wrong with you?
Mamy całkiem ładną przebitkę.
Davey, long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be. Besides, he didn't have nothing to do with it.
No. <laughs> Miejmy nadzieję.
Whatever the hell it is you're talking about.
Nothing. Really?
The criminals are believed to escape with
Ale żeś trafił, akurat wiadomości, akurat o tym mówią, no niesamowite.
Had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
Move these bikes!
And this other guy runs out of the shop.
Cześć, Trevor.
And says something like, you forget thousands of things every day.
Co robisz?
You make sure this is one of them.
Zajęty jesteś, widzę.
That was pretty scary.
Back to you in the studio.
You want to get lit now, sugar?
Jezus, jaka kobieta jest
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
paprana przez życie.
Johnny, don't do it!
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
A zastanawiałem się, czy nie nagrywać GTA 4 przed GTA 5.
We all get high!
To byśmy znali tego łysego pana. Zresztą po raz kolejny.
Crystal has got us, babe, but don't make it right.
Ten pan z kolei ma, czekajcie,
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing.
Z 14 lat chyba?
I'm talking to you, motherfucker!
Coś koło tego, 15 może nawet.
What are you saying?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Well, I gotta fuck someone.
Nie, 15 to przesada, 13, 14 lat ma ten pan chyba.
Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
Znaczy znamy go
You think this is funny?
z dodatku do GTA 4, no Jezus Maria.
Told him to leave it, Trevor. I told him, leave it. Leave it.
Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on.
I don't mean nothing by it, man.
I know.
I messed up.
I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah. Fucking shit! Cunt! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh?
Pan Philips, moi drodzy.
Fuck! Huh? Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then!
No, on to może najwyżej drgnąć pośmiertnie czymkolwiek, ale raczej już nie wstanie. No, ta scena mnie rozjebała, jak pierwszy raz grałem w GTA 5. Dosłownie rozjebała mi mózg jak Trevor Johnemu. Dalej, wait, wskakuj, no co za... No, dalej, jedziemy. Nie wiem, w którą stronę, ale jedziemy. Prosto, okej. <laughs> W stronę prosto jedziemy. Udaj się do Grapeseed. A co nas czeka w Grapeseed?
He's living in Los Santos. Find him.
Jezu, to auto też takie wolne jakieś.
Really? My cousin's there, but I don't...
Tak samo jak to Audi Michaela.
Find him! Does this mean I don't have to come see the bikers?
Chyba tylko Franklin może się pochwalić jakąś w miarę szybką furką.
We're in a hurry, but not that much of a hurry. But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
Z drogi. Ciesz się, że cię nie przejechałem. <laughs>
You think it's clever to disrespect women?
No i nie dość, że poznajemy trzecią postać, to jeszcze sobie troszeczkę pojeździmy po tych mniej urbanistycznych terenach Los Santos.
Disrespect? What? I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill her. You called her a bitch! Ain't you got a mother? Everyone's got mothers, at least one.
Nie wiem, czy ten teren ma jakąś matkę
The bikers are meant to be over by the farm on the right.
zaprogram, znaczy zaczytało mi się do mózgu to, o czym gadają. Nie wiem, czy te tereny mają jakąś swoją nazwę tutaj. No, Trevor na pewno chyba mieszka w Sandy Shores, nie? Ale to chyba całość się tak nie nazywa.
Whoa, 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 whoa.
A może? Nie wiem.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago.
<laughs> Wait, po co ci strzelba?
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
Wade w laczuszkach, pięknie.
Well, thank you very much, cowboy.
Bullshit!
Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Oh, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say?
This better be bullshit.
Oh, where are you guys going, huh?
No, niestety nie jest, moi drodzy koledzy z przed parunastu lat.
Let's go, ladies! If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer.
To wcale nie jest bullshit. O, dobra, to nic, mamy. O kurde, świnki, mam nadzieję, że żadnej nie przejechałem. To by mi było bardzo przykro. <clears throat> Coś, jakieś załamanie głosu miałem. Czekajcie, ja spróbuję tych sobie tutaj...
We can't fuck with the van, but we can drop those bikers.
Pyk. <laughs> Numer 1.
Did you see the look on their faces?
I pyk.
We scared them, didn't we?
O, nie udało się. Czekajcie, czekajcie, spoko, ogarnę to, ogarnę i pyk.
Yeah, thank fuck they didn't make you the harmless
I numer 2. <laughs> Chociaż w sumie tak jechał, że chyba zdążyłbym go potrącić.
idiots you are. Okay, now we follow the van back. You need some seatbelts back here or straps or something.
I na skróty, uwaga na jelonki z prawej strony. Szybkie te jelenie, prawie mnie wyprzedził.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Jezus, jaki ten samochód jest wolny po prostu, to jest jakaś masakra.
Gotta slow it up, man. That's a sharp left. I can't see us taking out all the bikers' disco, boss.
Spoko, Ron.
I mean, there'll be some by that airstrip and some over, you know, by that.
Terenowo jeżdżę lepiej niż po drodze, bo mogę się przynajmniej trochę poobijać.
If not today, their time will soon be upon them.
O, o, dobra, trochę nie wyrobiłem, ale to nic chyba. Damy radę sobie tutaj nadrobić. A, kojoty jakieś. Ja tu w lesie, wilki jakieś. Dobra, gdzieś tu powinna być chyba...
If we go up the side on the left there, we should make it across.
O właśnie.
Opa! Sorry, Wade. Oj, ledwo. <laughs> O! <laughs> Nawet się udało ich dogonić. A nie wiedziałem, czy udany, czy nieudany skok. Nie zwróciłem uwagi nawet. Mignął mi na czerwono na chwilę, więc podejrzewam, że nie. No ale nie jestem zdziwiony, bo ledwo doleciałem i jechałem strasznie wolno.
Do we know where you're going yet?
Łop.
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Once you know, you can drop me and Wade at the trailer.
Lepiej uważać, żeby nie wylecieć w pizdu,
Maybe bring Chef to finish that.
We do this now, Ron, all of us.
bo będzie nieprzyjemnie.
I'll make my own Lost MC colors out of this prick's leather.
Jak mi się teraz wypadnie. Pamiętam, że kiedyś Wade'a zgubiłem, wypadł mi z paki po prostu. <laughs> Przegrałem misję. Tak jakby on był wielce potrzebny w tej misji.
Where are your boys at?
Nie wiem do czego w sumie. Chyba że do tego, żeby z nim pogadać na samym końcu misji i powiedzieć, żeby znalazł Michaela.
We're right on these pricks.
Co zresztą już ma chyba zlecone. Za daleko jeszcze? Bo już mi się trochę nie chce za nimi jechać. Już bym sobie postrzelał bardzo chętnie.
I gotta take jerk by jerk by.
Jak już jestem Trevorem, to ja chcę strzelać.
Oh, look, look, they're pulling up. You did it, Trevor.
O, jesteśmy.
They're stopping.
Dobra, pięknie.
Hold the perimeter, fuckwits.
Uuu.
Daddy's going to work.
Jedziemy! Pewnie mnie tutaj będą zabijać jak źli teraz, ale postaram się, nie, postaram się ja zabijać ich jak zły. Cyk, no kurde, może obok tej wybuchającej beczki to niekoniecznie jest dobry pomysł. Dobra, gdzie tu ktoś jeszcze jest? Tutaj słyszałem kogoś.
Step right up, step right up.
Gdzie mi tutaj strzelasz? Ała, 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 oberwałem troszeczkę, ale tylko troszeczkę. Ała, ale to mają snajperów jebanych. O ty!
Johnny's dead, Terry's dead, Clary's dead, you're all dead.
Dobra! <laughs> Sami chcieliście. Tylko nie ma w kogo strzelać, cholera. <laughs> Dobra, w tych tutaj. Zjemy im ten samochód. Dobra.
Ah! That'll teach ya!
No nie! <laughs> Przegrałem ten pojedynek kombojski. Sekundę przede mną strzelił. Sekundę przede mną. Wiedziałem, że będę tu ginął oczywiście.
No one leaves without my express permission.
Wyjazd. Wyjazd. A, wszystko tu powysadzam, tak dla pewności. A co, dostrzelę do tamtej tej? Nie, a... No, Trevor, ja bym chciał, żebyś wyciągnął to i cyk. O, teraz się udało. Dobrze, fajnie, teraz mi się podoba. Dobra. Trochę też na spokojnie do tego podejdźmy, może nie tak na pałę.
Step right up!
Tu widziałem jeszcze właśnie. To można sobie jeszcze wysadzić. Można czy nie można? Nie wiem. Na razie nic się nie chce wysadzić. No niech ten...
You ain't gonna be on that hog much longer!
Myślałem, że cała chata wybuchnie. A to takie... Łe, tam. O, jestem trochę zawiedziony, muszę przyznać. Dobra, teraz sobie... O, nawet nie musiałem!
Assholes!
Nawet nie musiałem, bo po prostu samochód sam eksplodował od tego piekła, które się tutaj rozpętało.
What happens to reckless drivers?
Czekajcie, tam też. To... Nie, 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 Trevor. O! <laughs> Pięknie.
This is hard for me, too!
To było coś, czekajcie, tu jakieś motory przyjechały.
I've had to kill half the county!
Cyk.
Pull the throttle, you pussy!
Cyk.
Come on!
Cyk, dobra, lecimy. O, tu też mógłbym chyba coś wysadzić. Cyk, do widzenia. Cyk, do widzenia. Tu gdzieś ktoś jechał jeszcze. Chodź tu, chodź tu. Do widzenia. No teraz przeładowujesz, Trevor, naprawdę, dawaj, do widzenia. Następni, następni, wszyscy. Dawaj, cyk, o ty. Do widzenia. Do widzenia.
Man, you're kidding me!
Dobra, trochę musiałbym się chyba już zacząć chować. Wróć do pick-upa? Czemu? <laughs> Nie mam zamiaru. O, kałacha mam nawet. Nie mam zamiaru wracać do pick-upa. Tam jeszcze jeden biegnie. Wszystkich. Nie ma. A, jeden mi uciekł. Cholera. Ale temu nie przypuszczę. <laughs> No, teraz to ja mogę wracać do pick-upa. Nie ma najmniejszego problemu. A jeszcze możemy sobie pyk i pyk. To jest bardzo miłe z ich strony, że sobie trzymali tutaj takie rzeczy przy domach, przy samochodach i przy ogólnie wszelkiej maści łatwopalnych i łatwo wybuchających obiektach.
Just get in!
Zajebiście.
Anytime! Truck, now!
Dobra. Gdzie teraz? Dawaj, Trevor, biegnij, sprintuj. Czemu nie sprintujesz? Już się zmęczyłeś, powinieneś być napompowany adrenaliną teraz.
Wade? What are you still doing here?
No właśnie, wait.
You said... I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation? Oh, yeah, pick me up some sticky bombs.
Wyjazd. Sticky bombs. Okej. A dobra, już wiem, po co będą sticky bombs. Ale nie uprzedzajmy faktów po raz kolejny.
Ortega lives near here. Let's go see him.
Wow.
It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas?
Z Aztekami
Man!
The Aztecas.
mówisz.
It's just a name.
O, dobra, znowu trochę mi się źle pojechało.
Is he Illuminati as well? Anahuac?
<laughs> Ale to nic, na szczęście mamy w jakiś
One of those lizard people?
I got this Chinese contact you can meet at the end.
sposób terenowe auto, więc wszelkie detoury nie są aż tak krzywdzące.
He'll buy all the meth we can cook.
Here he is. Let's wake him up.
What? With the truck?
<laughs> Tak, pick-upem, Ron.
No, come on. Ortega runs the whole county.
My budzimy ludzi pick-upem. Dzień dobry. Czy zamawiał pan budzenie na 12? <laughs> I przy okazji darmowy przejazd na sankach.
Yeah!
Może nie taki darmowy, bo pańską przyczepą i będzie pan musiał zapłacić za szkody.
What the fuck, Trevor?
Ale nadal darmowy.
This is the fuck, my soggy friend.
Nie trzeba płacić za usługę.
You are out of business. The Lost MC are out of business.
Jezu, ja nie mam ręki prawie.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Saying something don't make it true.
No!
Mhm.
This is happening.
A zastrzelenie cię?
I always let you operate. I didn't have to.
He's looking at me.
The shot callers ain't gonna be happy.
Huh. Strzelać, nie strzelać?
Think about it.
They're gonna green light you after this.
A dobra, nie strzelmy.
I think he gets it.
I go away, man, but my people.
Niech będzie. Niech będzie. Zostawmy go. Zobaczymy, czy to będzie miało jakoś... Co jest? Ten lewy bumper coś tak dziwnie działa.
I think he gets the message. Let's go.
Dobra, już Trevor, już chillujemy troszeczkę, tak? Już adrenalina schodzi. Zabiliśmy już mnóstwo ludzi dzisiaj, już troszeczkę się uspokójmy.
This is an
Przyjmijmy to wszystko na chłodno. Co tu się kurwa stało? <laughs> Przecież ja ledwo musnąłem, co tam jest? No dobra, widziałem tą beczunię, ale to nie myślałem, że nie można jej dotykać nawet.
This is an unprecedented turn of events.
Ja jebie.
I always said I was gonna take over.
Tu mucha na tym usiądzie i połowa stanu wyleci w powietrze.
People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking
No okej, dobra, to było niespodziewane i nie
Calling me a bullshitter, friend?
Clearly not.
przyjmuję za to odpowiedzialności, co tu się stało.
No way.
To nie jest moja wina, że te beczki takie nadwrażliwe jakieś.
You're a man of your word, as evidenced by sweat of
If I say something is going to happen, it's going to.
Mamy 2013 w GTA, a beczki się obrażają o wszystko, jakby był 2020.
Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
Wszystko je dotyka i są cały czas offended.
Understood. Yes, sir.
If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am. I'm not gonna raise my balding head on a beach in 10 years' time saying,
All is well. Is this about the ghost?
Michael fucking Townley, yes it is!
Oh, you told me about it.
No Trevorowi nieźle odjebało po tym, jak się dowiedział, że Michael jednak żyje.
Your old running buddy. And who was the other one?
Brad was the other one. He's locked up in a federal penitentiary.
Na tyle mu odjebało, że nagle postanowił przejąć cały interes związany z prochami
He finds out Michael survived that.
What do you think happened?
i z bronią na tym terenie.
I knew what happened, I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance.
Some say ignorance is bliss.
For a man with an interest, some may say obsession, with the secret truth kept hidden behind historical events. Get out of the car, Ron. I need time to think.
Czyli postrzelać. <laughs> Innymi słowy.
Run!
<laughs> Jak on tyra wszystkich tutaj. Kryjówka Trevora, zachować pojazd, modyfikować w każdym warsztacie, bla bla bla. <clears throat> Później trochę zmodyfikujemy naszego pick-upa. Połóż się do łóżka, by zmienić ubranie, podejść do szafy, tak, tak. Kilka ciekawych zajęć w przyczepie Trevora. Aha, nie, nie, nie chciałbym raczej. Jego przyczepa jest synonimem furgonetki z ludźmi, którzy częstują cukierkami. Tak.
No dobra. No chyba czekamy na jakąś... Salon tatuaż dostępny, super. Chyba czekamy na jakiś telefon albo coś takiego. O właśnie, Jezu, szybka mi pękła.
You know I don't like using these things. They're listening.
Then make it quick.
That business thing's been set up. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn.
You said that on the phone?
<laughs>
What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you, and you know how I feel about that.
Tak, i dwubiegunówka. <laughs> Przy okazji do zestawu chorób psychicznych Trevora. Dobra. Też to jest chyba akurat najmniej niepokojący objaw jego osobowości. Czemu nie ma... O, co tu się dzieje?
Baby, I'm so messed up.
Dzień dobry, ktoś się tutaj napruł.
So effing hot. I wanna hump you right now.
I ktoś by tu kogoś wydrylował.
Hey, hey you, buddy!
Czekaj, parkuję.
Can you do us a massive favor? It's the little lady's birthday and we are really fucked up.
No. Co jest?
Can you drive us back to our motel? Our car's right there. It won't take long.
A muszę waszym?
You can use my wheels, no problem.
Nie chce ktoś na ten? Na pakę? No dobra, chodźcie.
Come on, please.
<laughs> Przejedziemy się.
It's your birthday.
No dobra.
But of course, you two are a hot mess. I love it.
Gdzie was odwieźć, moi drodzy?
You're a legend, bro. We'll get in the back, out of your way. Baby, don't breathe whiskey on the nice man.
So where can I take you two?
Trevor może czasami dostarczać przypadkowo spotkanych pasażerów do kultu altruistów z siedzibą w...
We staying at the hotel
<laughs> Co? A. Czyli mogę albo ich odwieźć bezpiecznie do domu, albo... Huh.
Southwest from here. Thank you so much.
Jak mawia pewien youtuber zajmujący się testowaniem rozmaitych przedmiotów, sprawdźmy to.
You have, like, the best tits in the whole world. If I didn't have to work for a living, I would just play with them all day.
<laughs> Oj, mam jakieś dziwne, niebezpieczne zbliżenie na to, co się dzieje na tylnym siedzeniu.
Oh, you so bad. Oh, that tickles, Bobby.
Mam jakąś... Nie, nie mam.
Yeah, you like that? Just wait till we get back to the motel. I'm gonna get medieval on those puppies.
<laughs> Nie przeszkadzajcie sobie. <laughs> Nie przeszkadzajcie sobie w ogóle. Aha, bo ja jadę za fioletowym, dobra.
Oh, God, you know what that does to me?
Shift that sweet little ass over here.
<laughs> Spokojnie, zobaczcie, jaki piękny zachód
Let the wolf see the rabbit.
You smell like cigarette and buffalo wings.
słońca.
It's making me so horny.
Sam raz na taką przejażdżkę.
Come on, give me a slice of that giblet pie.
No, ruchajcie się już. Ohohoho. Czekaj, ja tu muszę patrzeć na drogę. Uhoho. Gościu, pomagam ci po prostu. Dodatkowe doznania. Wierz mi. God damn. Chyba coś rozjechałem. Nieważne!
Hey, what are you crazy kid doing back there?
<laughs> Chyba jakieś kojota przejechałem, ale no cóż.
I tell you what, while you're sweeping the front porch, why don't I work On her back plumbing.
<laughs> Back plumbing.
What did you say?
How about I suck those kidney stones right out of your balls, big guy?
<laughs> Kamienie.
Get this party really started.
Wow, okay, man. It's cool, it's cool.
<laughs> Dobra, Trevor, ty kok bloku. O, i już po ptokach, dobra. <laughs> Dosłownie po ptokach, ptok nie żyje. Dobra, poruchalim, to jedziemy już. Trochę mi przykro przez tego kojota. Mam nadzieję, że to był kojot, a nie czyjś piesek albo
I don't remember it being this far away.
I know, I don't recognize anything.
kotek, co gorsza.
We never made it back without this guy.
Nie, chyba słyszałem skowyt, to raczej był kojot. No bo ja was tutaj zabieram na taką wycieczkę małą krajoznawczą, wiecie? Właśnie dla nastroju i tak dalej. Ja was zabiorę nad brzeg jeziora, albo nawet morza slash oceanu i zostawię was w samochodzie i ja sobie pójdę i potem do mnie zadzwonicie i ja przyjdę i was odwiozę, tak? No, a na razie po prostu, wiecie, no robię wam klimacik, zobaczcie, góry, jelenie, te, co tu, o, patrzcie, nawet wam auta nie zarysowałem. Co prawda może być trochę krwi tu i ówdzie na przednim zderzaku i może gdzieś tam na chłodnicy, bo mi się jebło w kojota. No ale chyba nie będziemy roztrząsać takiej drobnostki, prawda? Przecież odwożę was do domu bezpiecznie, ale najpierw, tak jak mówiłem, zrobię wam jakiś mały klimacik. Patrzcie, jakie widoczki, pod górę sobie jedziemy. Pięknie, jest cudownie. Patrzcie, jak Mount Chiliad pięknie wygląda przy zachodzie słońca. To jest Mount Chiliad, prawda? Nie pojebałem gór. Czy to jest Mount... Nie, chyba tamto. Albo to? Nie, nie, raczej tamto. Tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem. Dawno tu nie byłem. No, także bardzo piękne. O, tu przez tunel to byłoby... Jakbym uchylił okna, to byłoby lepiej słyszeć twoją panienkę podczas waszych wygłupów. Strasznie wolno wam jedzie ten samochód. Ja nie wiem, co tu jest nie tak w Los Santos z tymi samochodami. Przecież to jest ledwo jakakolwiek prędkość. Już w takim tempie to wy mi się rozmyślicie tutaj zaraz i powiecie, że mam was odwieźć do domu. Dobra, gdzie teraz? Naprawdę to jest tak daleko? Jeszcze 4 km? Czy ja źle pojechałem? Nie no, cały czas jadę chyba dobrze, nie? Kawał drogi, Jezus Maria. Ja już bym na ich miejscu zaczął się niepokoić. Chociaż po takich zapełnieniach, jakie im dałem przed chwilą, no to klimacik, prawda? A ja myślę, że do północy dojedziemy.
Hey, I think you're taking us too far, man.
A o pół...
Yeah, I'm pretty sure our hotel wasn't up a mountain.
Seks w świetle księżyca o północy, taki wiecie, dziki, pierwotny wilkołaczy.
Ah, don't worry. Just wanted to show you lovebirds the most romantic little spot in the whole...
No. No właśnie, romantyczną trasą jedziemy.
Now you're talking.
O,
What you say, babe? Start on a little nature documentary out here?
no właśnie.
I don't know. I just want to go home now.
No już prawie jesteście.
Oh, you'll love this place. We'll really bring you close together.
Już jesteśmy, już proszę bardzo, już dojechaliśmy. Proszę bardzo.
Hell, fella.
What do you got? What do you got?
I heard you're interested in taking care of some lost travelers for a price.
And so it is, and so it is. Leave the body, take the gold. Come on, move, move.
Czy ta kobieta musiała tak szlochać? Teraz mi źle. <laughs> Troszeczkę. Królik, a może królika potrąciłem? Nie wiem. Dobra, gdzie ja jestem? Wyjebało mnie na drugi koniec mapy. No dobra. Plan był taki, żeby jechać tutaj. Trochę mi to zajmie. Być może już nawet do końca odcinka. <laughs> Już 25 minut. Raczej nie zdążę tam dojechać. Szybciej. Weź udział w jednym z najbardziej emocjonujących wyścigów terenowych w kraju. Przejedź własnym autem, sprawdź jego możliwości na terenie, walcz o wysokie... A! O wysokie nagrody. Dobra, fajnie. Nie chcę. Może kiedyś. Wyścigi terenowe są teraz dostępne. No i widzicie, jakbym ich tu nie przywiózł, to bym nie odblokował wyścigów terenowych. A tak? Odblokowałem. <laughs> Dobra, no myślę, że ten odcinek ciut krótszy, bo tam do 30 minut nie dobiliśmy. No ale nie będę już zaczynał nowej misji, bo to jednak trochę potrwa, a jednak wolałbym, żeby odcinek był ciut krótszy niż ciut dłuższy. Ale 30 minut na jedną misję. No ja jebie, wierzcie mi, jakbym mógł, to robiłbym te odcinki po 40-45 minut, no po prostu dłuższe. Ale z moim internetem wrzucanie potem tego na YouTube'a to jest po prostu jebana tragedia. Wow, fuck! Przeżyj to.
Shit, shit.
Cholera, wszystko po to, żeby nie potrącić bezbronnego zwierzęcia. To nic, że przed chwilą oddałem dwójkę niewinnych ludzi na pastwę jakichś wariatów z gór. Ale zwierzątka nie skrzywdzę. Gdzie ja kurde jestem? Jak ja mam się stąd wydostać? Dobra, w sumie może lepszym pomysłem nawet było <laughs> porzucenie tego samochodu tutaj i dostanie się tam, gdzie chcę się dostać na piechotę. Kurde, ja tu gdzieś wejdę w ogóle? No, także ja bardzo chętnie robiłbym dłuższe odcinki, no ale nie ma opcji, że ja je po prostu dam radę wrzucać. To musiałbym mieć nagrane chyba na miesiąc. O Jezus Maria, o Jezus Maria! Ja musiałbym mieć nagrane chyba odcinki na miesiąc wcześniej, żeby je wrzucać w tych godzinach, w których chcę, żeby były wrzucane. Także no musimy się trzymać niestety tych 30, 20 paru nawet minut, no. Jest to rzecz, nad którą ubolewam, ale no musicie zrozumieć. Znaczy nie musicie, nic nie musicie, <laughs> ale fajnie jakbyście zrozumieli, że tak to jest. Dobra, halo, proszę mnie tu. Stój!
My vehicle!
Dobra, każdy sposób dobry.
Look what you done did!
Co? Spójrz, co ja zrobiłem? Spójrz. Noż ty, przestań mnie potrącać!
Man!
Chodź tu. <laughs>
This is just a robbery.
Z jednym potrąceniem to bym się jeszcze zastanowił, czy brać ci ten samochód, ale ty mnie potrąciłeś dwa razy i nie ma już opcji, że...
Fuck me.
Czy ty jeszcze chcesz się bić? Czy ty jeszcze chcesz się ze mną... Jeszcze chcesz się ze mną bić, frajerze? No.
I leż. Może ktoś się tutaj znajdzie. A jakby co, to tam na dole przy rzece jest samochód, to se weź. Jak dasz radę wyjechać, to jest twój. <laughs> No dobra. To myślę, że możemy już się zacząć żegnać. Ja sobie na spokojnie dojadę tam, gdzie chcę się dojechać. I tam się zobaczymy w następnym odcinku. No i ten to Ja jebie! Co ja robię? <laughs> Tym Trevorem. Chciałem powiedzieć, że to auto zapierdala. No i zapierdoliło prosto w inny samochód. To jest chyba moje, co nie? <laughs> Dobrze. Tak ma być. Tak się gra w GTA. Okej. No i zobaczymy się w następnym odcinku, tam gdzie już sobie mamy się zobaczyć, czyli przy literze C. Jak Trevor. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapę w górę, albo suba, albo jedno i drugie. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.